Hello!
No, dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj mamy pełną zimę.
Tak, witamy Was z ośnieżonego New Jersey.
Tak, właśnie idziemy zobaczyć, co się podziało u naszych sąsiadów i w ogóle wokoło.
Pierwszy taki śnieg w tym roku.
Tak, już idziemy, kiedy nasza droga została przynajmniej przepługowana z raz. Tak?
Tak i więcej niż raz, ponieważ wczoraj nasza droga do domu była w ogóle nieprzejezdna i Artur, który wracał z pracy, do domu nie dotarł i musieliśmy odkopać mu małe miejsce na początku ulicy, aby tam mógł zostawić samochód.
Dokładnie. Więc właśnie stoi tam Arturek teraz z łopatą, bo z powrotem został samochód zasypany poprzez noc.
Tak, a my wzięliśmy drona dzisiaj i co prawda bardzo dawno nim nie latałem, ale stwierdziłem, że fajnie byłoby nagrać, jak wygląda zasypany New Jersey oraz być może zobaczymy troszeczkę Nowego Jorku z góry, w zależności od widoczności, jak to wygląda właśnie z lotu ptaka.
No dokładnie, nasza psinka Majuszka chciała wyjść, teraz się trochę trzęsie, ale ja myślę, że ona nie lubi dźwięków, tylko maszyn.
Tak.
Bo ona teraz jak tak mniej maszyn jest, już się mniej trzęsie, więc zobaczymy. Jak nie, to zaniesiemy ją do domu. A jak nie, to oto nowy gość.
Przyznaję, że ona będzie chciała iść do domu.
Pewnie tak.
No okej, więc ruszamy, polatamy trochę dronem, ponagrywamy jeszcze, jak wygląda trochę okolica i z tego powstanie jakiś odcinek.
<laughs> Tak.
Nasza Majuśka nie wybierze się jednak z nami, ponieważ bardzo jest jej zimno.
<laughs>
Zimno, Maja, zimno.
Zimno, misiu, tak. Tak bardzo zimno. Do domku, tak, do domku już cię zanoszę.
Więc odprowadzamy pieska do domu, a my przejdziemy się jeszcze do parku, aby trochę coś nagrać z powietrza.
<laughs>
Śnieg w naszej okolicy padał przez około 24 godziny i rzeczywiście napadało go dosyć dużo, co powoduje, że w takich sytuacjach miasto jest sparaliżowane. Ale co w sumie trochę bardziej mnie zaskakuje, ponieważ jest to pierwszy rok, kiedy tutaj mieszkamy, to zarówno mieszkańcy, jak i miasto dosyć szybko wzięli się do pracy, ponieważ jest niedziela. Nie bardzo wczesny, ale nadal poranek. Śnieg przestał padać koło północy i już drogi są w całkiem niezłym stanie. Podobnie jak i może nie tyle chodniki, ale drogi dojazdowe do garaży oraz podejścia do większości domów, więc jestem generalnie troszkę zaskoczony. Ale wygląda fajnie, bardzo lubię zimową scenerię i takie białe, białe, białe ulice. Przypomina mi to, kiedy byłem mały i dorastałem w Polsce, ponieważ z tego, co się orientuję, to w Polsce teraz takie zimy są i śniegi są też dosyć dużą rzadkością. My zmierzamy do miejsca, z którego będziemy chcieli coś sfilmować.
Przez ten śnieg i przez to, że zdecydowałem się nakręcić o nim odcinek, trochę <laughs> psuje nam się numeracja naszych vlogów, ponieważ w tym tygodniu nagrywałem vloga o tym, w którym mówiłem o tym, że śnieg ma spaść i vlog ma się pojawić w tym tygodniu. Natomiast <laughs> ten vlog, który jest śnieg rzeczywiście, chciałbym go wypuścić szybciej, czyli do czego zmierzam, to to, że chyba vlog numer 27 pojawi się przed vlogiem numer 26, ale to tylko taki mały, mały szczegół.
Okidoki, hello.
Skończyliśmy nagrywanie. Miejmy nadzieję, że to, co nagraliśmy, będzie nadawało się do zedytowania.
Tak. Wyszło dobrze, no.
Tego teraz będziemy lecieć zjeść coś na śniadanie, editing. Jeszcze musimy trochę domu podśnieżać. Potem trochę poedytowania i miejmy nadzieję, że wyjdzie z tego jakiś fajny filmik, ponieważ dronem nie latałem już ponad rok. Półtora roku w zasadzie. Od lata 2014 nie lataliśmy naszą zabawką, a teraz planuję latać nią dużo, dużo więcej. Nic nie rozwalone, dron cały, GoPro całe, więc zmykamy i bierzemy się do pracy.
Więc tak jest.
Praca na ulicy oraz praca przy domu skończona. Także mam nadzieję, że podobał Wam się ten krótki materiał z tego, jak wygląda zima u nas. Trzymajcie się ciepło, jak zawsze do zobaczenia już w następnym odcinku. Hej! To jeszcze raz zacznij.
To okej. Hello! Właśnie widać po naszej burzy śnieżnej, jak nasze drzewka opadły. W ogóle nie wyglądają jak drzewka. Więc będę teraz pomagać im, żeby ten ciężar zdjąć. Zobaczymy, jak pójdzie. Może założę.